Blokuję cię za pomocą połączonych zaklęć ochrony. Skończyłeś już? To naprawdę Wiktor Von Doom. Sam nie wiem, co mam robić, piątaszku. Najniebezpieczniejszy człowiek na tej planecie. Wiktor Von Doom stoi właśnie przede mną i się uśmiecha. Jeśli mi nie wierzysz, podróżowaliśmy kiedyś razem w przeszłość do czasów króla Artura i przeżyliśmy całkiem ekscytującą przygodę. Zawsze ciepło wspominam te czasy. Próbowałeś mnie zamordować i tam zostawić. Fa, bom, fa, bom. Więc ty jesteś Wiktor Doom. Myślałem, że masz na twarzy tyle szram, że nie da się na ciebie patrzeć. Tak, tak było. Już mi lepiej. Powiedziałem, że ja ciepło wspominam te czasy, nie ty.